Polskie Radio Lublin, a moim, a przede wszystkim waszym gościem Dominik Dudek. Cześć.
Dzień dobry.
Dzień dobry. No i pierwsze pytanie. Czy mocno zalatany, czy już lekko klimat tuż przed polskim finałem troszkę powoduje, że wyciszasz się, czy wręcz odwrotnie?
Teraz nie mam czasu na to, żeby się wyciszyć, bo rzeczywiście jest bardzo dużo pracy, żeby to wszystko przygotować. My też objazd po całej Polsce, żeby, żeby się pokazać z jak najlepszej strony oczywiście. Dlatego też dzisiaj w Lublinie. <laughs> Mm, przyznam szczerze, że podoba mi się ta sytuacja cała, bo, bo, te, bo te przygotowania są fajne, też bardzo rozwijające dla, dla nas artystów. I oczywiście chcemy, żeby ten występ był jak najlepszy, no, jak pewnie każdy, więc no, nie mogę się doczekać.
No właśnie, zaczynamy od wspomnienia e, oczywiście z wysokiego C tematu Eurowizji, tematu, który się już u ciebie w życiu przewinął. E, Natomiast ja chciałem też zacząć tą rozmowę od takiego śmiałego stwierdzenia, że wracasz i wracasz hmm, chyba najmocniejszy jak nigdy.
Mm, no myślę, że przez ostatnie dwa lata trochę się zmieniło w moim życiu i rzeczywiście zaraz po Voice'ie, pewnie do tego nawiązuję, że byłem w preselekcjach w Eurowizji. Teraz po tych dwóch latach czuję się pewniejszy, czuję się bardziej doświadczony i wydaje mi się, że mam dobrą piosenkę, z którą rzeczywiście mogę powalczyć. I tyle w zasadzie. Nie, nie mam pojęcia, co mnie czeka na tych preselekcjach, bo to są dość, dość szczególne preselekcje, bo to ludzie wybierają swojego wybrańca i, i uważam, że wszystko może się wydarzyć dzisiaj, więc ciężko tak naprawdę wymyślać, kto może pojechać. Po prostu ja dam z siebie wszystko i, i dalej zobaczymy.
Przed nagraniem rozmawialiśmy krótko o tym, czy ty czujesz stres, czy większy niż za pierwszym razem, czy mniejszy, a może właśnie ta mm, niewiadoma, wielka niewiadoma, jak zagłosują ludzie, powodują, że może nie czujesz tego, tej presji. Aczkolwiek sam w sobie masz jakąś presję, to na pewno.
Ja, ja, to, ja tą presję właśnie, tą presję stwarzam sobie sam, bo, bo wydaje mi się, że jestem perfekcjonistą i, i chciałbym, żeby wszystko było jak najlepsze i, i, i dopięte na ostatni guzik. E, I też jestem osobą, która wszystko stara się kontrolować, a mam za sobą naprawdę dużo ludzi, którzy, którzy mi pomagają i, i, i czasem po prostu y, troszkę przesadzam, <laughs> bo próbuję po prostu nad wszystkim trzymać rękę, nie? A tutaj trzeba wielu osobom w koło zaufać i, i to jest ważne. I też ja tego musiałem się uczyć trochę przez ostatnie dwa lata, bo nie ukrywam, no dwa lata temu, do, dokładnie listopad dwa tysiące dwudziestego drugiego wygrałem tego Voice'a i mm, no byłem takim, taki świeży w tej branży, w sensie nowy, więc tych wszystkich rzeczy, pracy przed kamerą, wywiadów, yy, poznawania ludzi z tej branży, no wszystkiego musiałem się tak naprawdę nauczyć, nie? I po tych dwóch latach teraz wydaje mi się, że Że czuję się dobrze w tym wszystkim i, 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 i Eurowizja to jest miejsce, gdzie, gdzie wydaje mi się, mm, mógłbym rozwinąć skrzydła. Też, też mm, te, ja to często powtarzam, ale ogólnie dla mnie Eurowizja, tak samo jak Voice y, rozwinął moje skrzydła tutaj w Polsce, to, to wydaje mi się, że Eurowizja mm, pomogła mi rozwinąć te skrzydła w Europie po prostu i, czy, czy gdzieś na świecie. Mm, więc y, nie jestem jedynym artystą, który chciałby pewnie <laughs> zrobić karierę za granicą, ale myślę, że Polska potrzebuje takiego artysty. Nie mówię, że to, musi, że to muszę być ja, ale, ale fajnie, żebyśmy mogli pokazywać polską muzykę szerzej, dalej.
Mhm. Tym bardziej, że profil większości twoich piosenek, mam tu na myśli głównie język e, twoich singli, no pretenduje do tego, żeby właśnie to poza granicami kraju też ludzie się dowiedzieli i, i wracali do twoich nagrań, bo jest to po prostu łatwiejsze w odbiorze.
Mhm.
No.
Wiesz co, czasami udaje mi się docierać w różne zakątki świata. Jakiś czas temu udało mi się, znaczy udało mi się, to w sumie wyszło zupełnie z przypadku, zrobiliśmy viral ze swoją narzeczoną, nie wiem czy ty może oglądasz mój, mój Instagram, ale tam wrzucamy sobie takie nagrania z narzeczoną, jak śpiewamy. I jedno z nagrań w ogóle poszło jakimś viralem i tam miliony wyświetleń i ludzie z całego świata zaczęli do mnie pisać i przy okazji zaczęli słuchać moich po prostu piosenek gdzieś tam, nie? Które wydawałem wcześniej. I nawet słuchali tych polskich i jest dużo komentarzy, że nic nie rozumiem, ale super, podoba mi się, <laughs> więc to jest naprawdę fajne. I rzeczywiście strasznie dużo osób ze świata gdzieś mnie zaobserwowało, nawet gdzieś znanych, typu, nie wiem, Bear Grylls mnie obserwuje, jakieś osoby w ogóle naprawdę, y, których się nie spodziewałem totalnie, więc dzisiaj też mamy taki świat social media, gdzie naprawdę można być, y, siedzieć w Polsce, w Warszawie i, i osoba na drugim końcu świata y, może słuchać twojej piosenki.
O. No tak, i dać komuś wędkę, a dopiero później ktoś sobie zje całe danie w postaci twoich autorskich nagrań, bo przypomnijmy, że chodziło o nagranie Amy, This is the Life na TikToku, gdzie ze swoją partnerką narzeczoną Olą fantastycznie to wykonaliście, gdzie naprawdę co któraś wypowiedź w komentarzu to było, że kurczę, lepszy niż oryginał.
Tak. Dokładnie. Dokładnie. Tak, This is the life. Tak, tak.
<laughs>
No, no, właśnie to jest takie, to jest siła internetu i ja uważam, że dzisiaj trudno jest sprzedawać muzykę w taki sposób klasyczny, typu, że wrzucam rolkę i mówię cześć, Dominik Dudek, tutaj moja nowa piosenka, posłuchajcie. No te, te czasy trochę minęły, nie, już, już to trochę nie działa, więc trzeba tutaj, i tak dobrze to powiedziałeś, zarzucać taką wędkę, dlatego też y, mm, też sobie po prostu pogrywamy z tą, z moją narzeczoną i to, i to się, to się klika, ludzie tego chcą.
Mhm.
A przy okazji jak trafiają właśnie na, na, moje, na mój Spotify, na mój, na mój YouTube, gdzie mogą posłuchać muzyki, no to, to, to super. Jeżeli to działa, to dlaczego nie?
Chciałbym się jeszcze zatrzymać, jeśli pozwolisz, przy y, osobie Oli, dlatego mhm. że nawet singiel Od kiedy jesteś, który naprawdę fajne liczby tylko na samym YouTubie wykręcił w tamtym roku.
Tam tak ma chyba prawie trzy miliony ma teraz w tym momencie.
Tak, i jest bardzo nośny. No, no właśnie, od kiedy jest Ola w twoim życiu, to jest też, wydaje mi się, bardzo dużym drive'em dla ciebie do tego, żebyś tworzył, żebyś, kiedy nie chcesz tworzyć, miał chwilę wytchnienia i wsparcie. Jak byś ocenił na przestrzeni tych wielu lat, kiedy jeszcze nikt o tobie nie słyszał, a już pracowałeś w innym sektorze, ale po to, by ostatecznie uzbierać na sprzęt, uzbierać na nagrania. Jak oceniasz z, tak z lotu ptaka to, to, to wsparcie, krótko mówiąc?
Wiesz co, ja, ja w ogóle... Moje życie się totalnie zmieniło tak naprawdę. I, i rzeczywiście tak jak powiedziałeś, no ja wcześniej e, oczywiście studiowałem muzykę, e, może nie taką, jakbym chciał, bo w Polsce jakby my możemy studiować albo jazz, albo klasykę, ale skończyłem e, saksofon na wydziale jazzu i potem e, wylądowałem na budowie i pracowałem na budowie i rzeczywiście wszystkie pieniądze, które zarabiałem, no to inwestowałem w siebie, w instrumenty e, i tak dalej. I naprawdę dużo fajnych rzeczy udało mi się zrobić i ze swoim zespołem lataliśmy do Wielkiej Brytanii, graliśmy tam koncerty, nie wiem, poznaliśmy Edwina Collinsa, który, który, który nagrał nam płytę w swoim studiu w Szkocji, gdzieś tam na północy. No jakieś szalone historie. <laughs> I, i zawsze było coś i, i nie udawało mi się. I, i, i tych, tych, tych porażek tak strasznie dużo zaliczyłem, że naprawdę mm, no już mi się nie chciało robić muzyki, już nie chciałem być muzykiem po tych dziesięciu latach takiej ciągłej walki o marzenia. E, No i po prostu potrzebowałem takiej osoby, która, która przyjdzie i, i, i tutaj trochę to moje życie odmieni. I, i rzeczywiście Ola taką osobą była dla mnie i, i to ona sprawiła, że, że poszedłem do Voice'a i to ona sprawiła, że nie wiem, wziąłem udział w preselekcjach i to ona sprawiła, że moje piosenki powstawały kolejne i ona gdzieś tam tą swoją intuicją taką i tym swoim wsparciem e, no sprawiła, że, że mogę spełniać swoje marzenia i, i, i dzisiaj mogę powiedzieć, że, że życie jest piękne i naprawdę te osoby wokół nas mogą tak nasze życie odmienić, że, że to jest nieprawdopodobne. Ja na sobie nie myślałem, że, że, że tak moje życie, że ktoś po prostu może moje życie tak odmienić, bo mm, oczywiście ja spotykałem się z innymi ludźmi, z innymi kobietami wcześniej i tak dalej. No jakby to, to jest życie, nie? Ale kiedy trafiamy na tą odpowiednią osobę, no to naprawdę yy, myślę, że ja jestem tego dobrym przykładem, że, nasze, że po prostu życie się może w taki sposób zmienić na lepsze, że, że ciężko po prostu w to uwierzyć. Dlatego te też kolejne piosenki e, jej dedykowałem, no bo to, to jest taka moja historia życia. Ja lubię o tym, o tym pisać, to jest totalnie szczere i tak samo piosenka Od kiedy jesteś, no jakby nie bez powodu się tak nazywa i potem piosenka Ostatni dzień, którą też wydałem niedawno, no też jest dla mnie. Zresztą Hold the Light też pamiętam, jak w, w listopadzie E, czyli mój ostatni singiel Hold the Light, jak, ten, w którym wystąpię na preselekcjach. Jak poleciałem w listopadzie do Szwajcarii, gdzie ta piosenka powstała, no to y, osoby, z którymi pisałem, mm, też mnie zapytały: Dominik, jaka jest twoja historia? Co chcesz powiedzieć? Y, I zacząłem im właśnie opowiadać to wszystko, co tobie powiedziałem przed chwilą. E, I oni, słuchaj Dominik, czyli Ola jest takim twoim światłem, tak? Ona cię tak prowadzi. E, ja mówię, no tak, dokładnie tak, okej, czyli Hold the Light. I tak, tak zaczęła się ta cała piosenka. I w zasadzie to jest y, o tym, że, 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 że ona tym światłem w moim życiu jest i może się to wydawać takie, y, takie, takie głupie, takie proste.
Dla wielu infantylne być może nawet, ale...
Takie, takie, nawet, takie nawet infantylne albo takie, takie słodkie, takie cute, ale z drugiej strony to jest moja prawdziwa historia. Tutaj nie ma jakichś takich udawania i pisania pod publiczkę, tylko po prostu y, takie było moje życie i, i takie jest i, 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 i tyle. I, i fajnie, że część osób mm, to docenia i, i, i część osób widzę, że też inspiruje, czy tam, czy tam TikToki, czy tam komentarze i tak dalej i, i widzę, jak ludzie na to reagują i, i fajnie, że mogę kogoś inspirować do czegoś.
Mhm. Tak samo wsparcie wytwórni. Było wsparcie i jest wsparcie Oli, natomiast Universal i ta, ta oficyna Island, tak?
Tak, tak.
Oni ile dają od siebie, a ile wymagają od ciebie? Może jaka jest proporcja tego, no właśnie, czy oni są wsparciem takim, że słuchają twoich pomysłów, a wręcz wydzwaniają cię o nowe, czy, czy może dostajesz też jakiś brief, który, który, w którym masz coś nakreślone? Bo wielu słuchaczy chciałoby się o tych kulisach, szczególnie relacji yy, dla mnie wciąż młodego artysty, yy, jakim jesteś, yy, no się dowiedzieć, jak to wygląda z tymi największymi w branży.
Mhm. E, no Universal to chyba jest największa wytwórnia na świecie w tym momencie. E, i, i ja mam to, ja mam to szczęście. Mogę powiedzieć, że szczęście, bo mi się z Universalem bardzo dobrze pracuje i, i rzeczywiście tam wiele różnych legend przez lata chodziło, że te wielkie wytwórnie to tylko wykorzystują artystów i, i tak dalej, i tak dalej.
Zwłaszcza po talent show.
Zwłaszcza po talent show i ja tutaj pragnę powiedzieć, że to nie jest, nie jest do końca prawda, że tak jest. Po prostu to wszystko zależy od artystów często i, i wydaje mi się, że rzeczywiście było tak, że trochę artystów, którzy wygrywali Voice'a, mm, mm, przepadało i myślę, że wielu się zastanawiało dlaczego. Mm, ja byłem takim artystą, który jak wygrał Voice'a i potem poszedł do właśnie Universala, to ja miałem już y, dziesiątki piosenek napisanych, milion pomysłów na siebie, co ja chcę zrobić, więc to ja byłem tą osobą, która cały czas dzwoniła i mówiła, że słuchajcie, ja, ja chcę zapier, nie będę, nie będę kończył, ale ja chcę jechać z koksem, nie?
Mhm. Jechać z koksem po prostu, tak.
I, i po prostu ja mam pomysł na siebie i ja wiem, co chcę robić i, i poproszę, pro, poproszę, <laughs> pomóżcie mi, bo, bo ten i, i, i to było tak, i to, to było takie mm, Zaczęliśmy się tak po prostu powoli docierać i jak oni, to trochę tak działa, że jak wytwórnia widzi, że artysta chce i artysta pracuje, no to to po prostu wytwórnia bardziej
Widzi, że ta inwesty- inwestycja ma sens, tak?
tak, ta inwestycja się zaczyna, zaczyna, zaczyna się opłacać i to się, to, to po prostu, bo ja, ja w sumie wielokrotnie pytałem, jak to, jak to wygląda i e, ym, taka wytwórnia bierze artystów na zasadzie takiego startupu trochę, że oni inwestują w artystę i, i, i na, na zasadzie zobaczymy, co się wydarzy, nie?
Mhm.
I tak samo jak są startupy, no jedni tracą, jedni, jedni wygrywają, więc y, są tacy artyści, gdzie rzeczywiście zaczynają swoją karierę i, i, i to po prostu nie działa i wytwórnia roz, rozwiązuje kontrakt, a są tacy, którzy, których wytwórnia inwestuje i, mm, i to działa. I wydaje mi się, że w tym momencie jestem takim artystą, który, który działa, bo, bo rzeczywiście z Universalem mi się bardzo dobrze pracuje, ale to też jest tak, że ja bardzo dużo pracuję. Ja muszę codziennie prowadzić sociale, codziennie y, jeżdżę na wywiady, codziennie, nie wiem, mam spotkania z wytwórnią, piszę piosenki i tak dalej, i tak dalej. I ja staram się dociągać, ale ja po prostu bardzo dużo pracuję też. I to nie jest lekka praca, szczerze mówiąc, bo ludzie często widzą, że ten, tą, tą wisienkę na torcie, kiedy artysta przychodzi do radia i pokazuje swój najnowszy singiel, ale zanim ten singiel powstał, to, to jest masa pieniędzy wydanych, masa spędzonego czasu, więc y, praca z wytwórnią może być bardzo kreatywna i bardzo fajna, bo taka wytwórnia jak na przykład Universal tak naprawdę nie ma żadnych ograniczeń, e, bo to nie ma ograniczeń.
I jakie koneksje?
Tak, to
Bo chciałbym się jeszcze, Dominik, właśnie tutaj zatrzymać na sekundę przy tym twoim wyjeździe do e, Zurychu, do Szwajcarii, w której, przypominamy, w Bazylei się odbędzie finał tegorocznej Eurowizji.
do Szwajcarii, tak. Mhm.
Natomiast czy ty po pierwsze celowo tą Szwajcarię wybrałeś, czy to wytwórnia właśnie wskazała ci producentów z takiej ligi?
Mm, wiesz co, ja, ja, ja poprosiłem o po prostu, e, bo wiesz, ta, ta, ta Eurowizja gdzieś mi się marzyła od, yy, no, po, po dwudziestym trzecim, kiedy startowałem y, pierwszy raz, no to zrobiłem sobie przerwę chwilę, ale potem gdzieś tam wspominałem Universalowi, że słuchajcie, no chciałem pojechać, nie? I tak e, w listopadzie dowiedziałem się, w listopadzie się dowiedziałem, że mm, do końca listopada trzeba zgłosić piosenkę. I ja dosłownie tam drugiego czy trzeciego listopada dzwonię do, do właśnie tam szefa y, Islandu i słuchaj, y, dawaj mi jakiegoś najlepszego producenta, jakiego znasz po prostu, który siedzi w Eurowizji. I, i, i po prostu i, i na drugi dzień ja miałem calla po prostu z takim Pele, który e, no tam właśnie Pele to jest osoba, która ma team i ta na przykład ten team mm, bardzo dużo pracuje z eurowizyjnymi artystami, ale też z artystami po prostu z całego świata.
I ci znalazł takiego? Okej.
No po prostu nie, nie jest to taki stricte eurowizyjny team, tylko po prostu piszą dobre piosenki, no tak mi się wydaje. Ale na przykład napisali e, zeszłoroczne, piosenkę zeszłorocznego zwycięzcy Nemo the Code, więc y, byłem raczej w dobrych rękach i, i, i po prostu to było, dobra, już dzwonię, nie?
No tak.
I no to dobra, no to lecisz do Szwajcarii za parę dni i tyle, nie? I, i to jest, to jest fajne w pracy z dużą wytwórnią, że tak jak wspomniałem, tam nie ma możliwości. Jeżeli ma się pomysł na siebie i coś działa, to, to, to wytwórnia zainwestuje w te pieniądze i, i, i zobaczy, nie? Co, co się z tego, co się z tego wykluje, że tak powiem. Dlatego też na przykład mm, e, jak zacząłem wrzucać te nagrania ze swoją narzeczoną, e, na początku to tak e, średnio działało, coś tam, coś tam, więc wytwórnia tak, Dominik, może, może to nie jest dobry kierunek, coś tam, coś tam, a ja mówię, dajcie mi jeszcze popróbować, nie? I dzisiaj mm, jakby takie liczby wykręcamy, że są setki tysięcy, miliony wyświetleń, że, że wytwórnia tak, Dominik, to jest to jest to, co, to jest to, co przyciąga ludzi do ciebie i co, co przenosi, wiesz, co, co, co przyciąga ludzi do twojej muzyki, bo to się po prostu przekłada na tym, więc to jest, to jest e, wiele rzeczy to jest, wiele rzeczy to jest kalkulacja, wiele rzeczy to jest po prostu takie wypracowywanie, ale dzisiaj ja z Uniwersalem żyję jak taką, jak z taką troszkę rodziną i, i rzeczywiście my się tak prywatnie też trzymamy i, i, i próbujemy sobie nawzajem pomóc, bo, bo wytwórnia jest od tego trochę, żeby, żeby tego artystę ukształtować, żeby dać mu możliwości, a tak naprawdę to artysta musi po prostu e, zasuwać. I nie ma czegoś takiego, że artysta przyjdzie do wytwórni i zróbcie ze mnie gwiazdę.
Zobaczcie, wygrałem talent show.
To nie, to nie, to, to nie, to nie działa, to nie działa w ogóle.
Czekam, czekam.
Jakbym przyszedł, jakbym przyszedł do Uniwersala, słuchajcie, wygrałem talent show, um, wiesz, um, kto wygrał czternastą edycję, czterna, bo teraz była, ja byłem w trzynastej, czternastą edycję wygrał um, wygrał Janek Górka chyba z tego co.
No tak. Janek Górka, tak.
Tak.
A teraz Ania Iwanek.
Tania Iwanek, nie?
Mhm.
I no, nie wiem, jak tam wygląda sytuacja z Jankiem. Ehm,
Dawno nic od Janka nie dostałem.
no właśnie, więc nie wiem, jak to, jak, nie wiem, jak to działa, ale jak właśnie, tak jak ci powiedziałem, no część artystów po prostu po tych talent show wychodzi, a część przepada i nie wiem, czy to jest kwestia tego, że jest po prostu tego dużo, czy jest to kwestia tego, że nie wiem, niektórzy do Voice'a przychodzą z bagażem już swoich tak kurczę doświadczeń, no bo rzeczywiście ja idąc do Voice'a już, wiesz, miałem zespół, graliśmy koncerty, miałem mnóstwo piosenek, naprawdę mnóstwo i, i też ta voice'owa piosenka to była moja piosenka, ta, którą e, śpiewałem na, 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 na finale Voice'a, gdzie się ma, śpiewała swój singiel, nie? Więc tak naprawdę ten singiel, który napisaliśmy, to po prostu był wybrany jeden z wielu, jedna z wielu moich piosenek.
I, po, i wsparty produkcyjnie przez Hotel Torino bodajże?
Tak, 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 dokładnie. To był wsparty przez Hotel Torino, więc y, po prostu gdzieś tam z wytwórnią już zacząłem y, łapać jakiś tam kontakt przed, y, przed, przed, przed wygraniem y, Voice'a i, i może, wiesz, widzieli jakiś potencjał i być może gdybym nawet nie wygrał tego Voice'a, to może udałoby mi się tam gdzieś u nich wylądować, bo było trochę przykładów, gdzie, gdzie nie wygrywali uczestnicy, a, a, a trafiali do, do, do Universala, na przykład Wiktor Dyduła.
Mhm.
Nie wygrał Voice'a, a teraz sobie świetnie radzi przecież w Uniwersalu, więc No to są, to są długie historie i tak dalej, ale mm, na koniec w jednym zdaniu mogę powiedzieć, że mamy trochę czasy, że nie potrzebujemy wielkich wytwórni, bo mamy czasy TikToka i czasem się wrzuca piosenkę i ona staje się nagle viralem i, i, i wszyscy tego chcą słuchać.
Jasne.
Mm, ale z drugiej strony przy takim budowaniu artysty i nakierowywaniu go i, i, i tak dalej, i tak dalej, i, i pomoc w kontaktach, bo to...
Warto słuchać czasami mądrzejszych i bardziej wisdom w tym środowisku od siebie, gdzie
Tak, tak. To, to... Tak, tak, tak. Ale to są, to są osoby, które, wiesz, no ja nie mam telefonu do, nie wiem, do, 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 do Radia Lublin, czy do kogoś, do kogo się mogę zadać.
do Maxa Martina.
No na przykład, nie? No to obojętnie, nie? A wiesz, Universal, który jest... Y, mm, wytwór, wy, ale nie, ale jest, tak, jest w każdym zakątku świata, czy to tak naprawdę możemy, możemy się odezwać do, do, do każdego.
Dystrybucyjnie w każdym zakątku świata tak naprawdę.
Znaczy oni się mogą odezwać do każdego, nie? Czasem wiadomo, że w większości przypadków to nie ma sensu, bo jak zadzwonię dzisiaj do, zadzwonię do Dua Lipy, to nie, nie ma to sensu jakby, nie? Wiadomo, ale, ale, on, ale są takie możliwości. Oni mają takie możliwości, więc wiele zależy od artysty, co się, co się wydarzy, bo okej, jeżeli na przykład jakiś artysta, nie wiem, załóżmy w Polsce zrobi jakąś piosenkę, która staje się viralem na świecie, no to oni mają do kogo zadzwonić, nie wiem, w Niemczech, w Wielkiej Brytanii, bo tam mają swoje oddziały i słuchajcie, mamy takiego artystę, który, który, który nagle zaczął się słuchać na, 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 na świecie, co robimy, nie? Więc jakby to jest fajne w dużych wytwórniach, że, że jest sztab osób, które są odpowiedzialne za telewizję, za radio, za dystrybucję i tak dalej, i tak dalej. I to nie jest na głowie artysty, bo artysta powinien się skupić właśnie na budowaniu siebie w social mediach i, i od tego, żeby chodzić na, na, na wywiady i się pokazywać z dobrej strony oczywiście, no i żeby tworzyć muzę, tak?
Tak. Mieć arsenał, jak przyjdzie ktoś do ciebie z tego kontaktu, to żeby nie się nie okazało, że jesteś nagi, że tak powiem, uzbrojony w za mało piosenek.
Tak, tak. Tak, no, tak, tak, ale też fajne, że wiesz, wytwórnie organizują spotkania różne, różnego rodzaju i, i się chodzi na różne eventy i tak dalej, i tak dalej, gdzie, gdzie się poznaje po prostu ludzi, bo, bo to jest, biznes muzyczny jest dość mały, że tak powiem, w sensie tam dość hermetyczny, nie ma, nie ma jakoś bardzo dużo e, ludzi, więc tam się dość wszyscy znają i to jest fajne, że, że ja miałem okazję poznać naprawdę wiele osób już w tej branży i, i, i nie wiem, dobrze się czuję w tym wszystkim.
Eurowizja. Eurowizja już niebawem.
Ale się, rozgad- ale się rozgadałem, przepraszam.
Tak, czternastego lutego Euro, krajowe eliminacje Eurowizji. Z tego, co już wiadomo, Dominik Dudek, nasz gość w Radiu Lublin, nosi numer dziesięć.
Tak, dziesięć.
Więc ja też już zbliżając się do końca naszej przyjemnej rozmowy, życzę ci, jak to się mówi, żeby ostatni z tej listy byli pierwszymi i żebyś spełnił to, co postanowiłeś, że idziesz drugi raz, ale ostatni. Czy to prawda?
Fajnie by było. Mam nadzieję, że nie do trzech razy sztuka.
Niech to, niech trzymajmy się tego pierwszego powiedzenia, żebyś e, był jak najwyżej.
<laughs> Tym razem. Dobrze.
No i Hold the Light to wybrzmi wśród też kilku person, które znasz chociażby z The Voice'a. Na koniec, kogo ty się najbardziej, pewnie każdy ci to zadaje pytanie, kogo ty się najbardziej ewentualnie obawiasz, czy ty uważasz, że ktoś mógłby konkurować z twoim repertuarem na przykład?
Mm, ogólnie ym, ja na, ogólnie nie lubię tego pytania <laughs> bardzo, mm, bo, bo ciężko na to pytanie odpowiedzieć, bo, bo każdy z artystów ma, ma swój, swój fanbase i, i, i tak jak powiedziałem, y, te preselekcje w tym roku są takie, że to ludzie wybierają i, i ja nie jestem w stanie stwierdzić, kto jest dzisiaj faworytem, bo to jest bardzo nieprzewidywalny konkurs, bo często y, nie faworyci y, na Eurowizję jechali. Więc y, naprawdę staram się nie skupiać na tym, kto jest y, moim, nie wiem, y, z kim konkuruję albo coś, tylko staram się sprawić, żeby mój występ był jak najlepszy i, i, i przekonać jak najwięcej ludzi do siebie, a, a ostatecznie niech po prostu wygra najlepszy. I, i będzie mi miło naprawdę, jak y, y, ludzie na mnie zagłosują i mnie wybiorą i, i dam z siebie wszystko i będę reprezentował Polskę, bo to mi się marzy i tego chcę oczywiście. Mm, ale jeżeli nie pojadę, bo, bo ludzie wybiorą kogoś innego, no to, to, to w porządku, nie?
To dostaniemy szybciej płytę.
To dostaniemy szybciej płytę na przykład. <laughs> Ja na pewno, na pewno, na pewno się, na pewno się tym nie załamię, mam mnóstwo planów na siebie różnych i, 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 i postaram się wiele z nich zrealizować jak najszybciej.
Bardzo, no.
W tym roku na pewno płyta się ukaże. Już miała się ukazać w tamtym roku i, i, i tak bardzo ją chciałem, ale stwierdziłem, że jeszcze chwilę poczekamy i też ta Eurowizja wpadła, więc yy, przyjdzie na nią czas.
No tak, słuchacze mojej audycji Polska na czasie, gdzie gramy polskie nowości, znają, kojarzą cię już od dwóch, trzech lat. Zatem już jest pewne, moi drodzy, że płyta będzie. Płyta długogrająca, bo na razie jest na twoim koncie epka plus bardzo dużo tych singli. A zatem, Dominik, trzymamy kciuki za czternastego lutego w Warszawie, w studiu, które doskonale znasz. No i za to, żebyśmy mieli od ciebie dalej piękne, wzruszające, często podnoszące na duchu piosenki w tych czasami pogmatwanych, frikowych czasach.
Tak.
Takie treści są na wagę złota wciąż.
Tak, ja y, jestem prosty artysta, który, który ma po prostu duży bagaż doświadczeń ze sobą i ja lubię pisać o sobie, więc jeżeli kogoś e, moje historie inspirują do, do działania i do lepszego życia, to, to jest mi niezmiernie miło. E, a jeżeli ktoś chciałby na mnie zagłosować w preselekcjach czternastego lutego, to będę przeszczęśliwy.
W takim razie zbieramy się przed telewizory i trzymamy kciuki. Wiatr pod narty. Moim gościem i waszym gościem był Dominik Dudek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.